Święto Trzy Archaniołów. Dziś, 29 września, obchodzimy wyjątkowy dzień święto trzech potężnych archaniołów: Michała, Gabriela i Rafała. To dzień pełen duchowej energii i ochrony, który przypomina nam o ich obecności i wsparciu, jakie oferują na naszej drodze życiowej. Archanioł Michał. Michał to wojownik światła, strażnik dobra i ochrony. Jego imię oznacza któż jak Bóg. Jest on symbolem odwagi, siły oraz duchowego przewodnictwa. Wzywamy Michała, gdy potrzebujemy ochrony przed negatywnymi energiami, gdy chcemy poczuć się bezpiecznie i mieć siłę do pokonywania przeszkód. Niech jego niebieskie światło rozświetli nasze ścieżki. Archanioł Gabriel. Gabriel to posłaniec boskiej woli, ten, który przynosi nam wieści i inspiracje. Jego imię oznacza Bóg jest moją siłą, a jego energia wspiera nas w komunikacji, wyrażaniu siebie i realizacji kreatywnych pomysłów. Gabriel jest również opiekunem dzieci oraz tych, którzy pragną przynieść na świat nowe życie duchowe bądź fizyczne. Niech jego białe światło napełni nasze serca inspiracją i wiarą. Archanioł Rafał. Rafał to uzdrowiciel, przewodnik duchowy, którego imię oznacza Bóg uzdrawia. Jego energia wspiera w procesach leczenia ciała, duszy oraz serca. Rafał jest naszym przewodnikiem, gdy podróżujemy zarówno fizycznie, jak i duchowo. To dzięki jego zielonemu światłu możemy poczuć ukojenie, harmonię i wewnętrzny spokój. Dzisiejsze święto to piękna okazja, aby połączyć się z energią tych trzech wspaniałych archaniołów. Możemy poprosić o ich wsparcie, ochronę, uzdrowienie i przewodnictwo. To czas, aby oddać się refleksji nad naszym życiem, nad tym, czego potrzebujemy i otworzyć się na ich obecność. Niech Michał doda nam odwagi, Gabriel zainspiruje nas do twórczego działania, a Rafał przyniesie ukojenie i zdrowie. Niechaj ich skrzydła rozpostrą się nad nami, napełniając nas miłością i światłem. Życzę wszystkim pięknego dnia pełnego anielskiej opieki i błogosławieństw. Wróżbita Łukasz Wencka.